Czy zastanawialiście się kiedyś, jaka byłaby czekolada, gdyby była człowiekiem? Pewnie nie, ale teraz na pewno się zastanawiacie. Odkryjmy razem tą tajemnicę. Te wspaniałe smaki właśnie się pieką. Ale gorąco. Niestety do czasu. Koniec imprezy. Czas się ochłodzić. Jej. Niedługo się zobaczymy, torciku. Tort został bez opieki. O, nie tak szybko. Hej! Nie! Mój! Moja najlepsza przyjaciółka! Proszę, nie rozdzielajcie nas! Przed wami większa tragedia niż wam się wydaje. Ha! Uff, to był niezły upadek. A ta podłoga nie jest do końca taka czysta, jak powinna być. Ble! Chwileczkę. Tort na suficie! Trzymaj się! Aaa! No nieźle, dziewczyny. O rety! To dopiero mnóstwo niezdrowego jedzenia. Tak, i to wszystko dla Riny. Mmm! Czekopączki! Tutaj, panienko, masz trochę kremu. To jest takie przyjemne. Ach, gładka skóra. I M&M'sy. Ekstra! To jest perfekcyjne trio. Mmm! A, pyszności. O tak! Idealne trio do psucia naszych ząbków. To jest przepis na katastrofę. Jej! Hihi! Auć! Zobaczmy. A! Dentysta! Straszny dentysta! Straszny ból zęba! Pani doktor? O! O kurcze! Dlaczego to jest takie duże? Nie mogę tego zrobić. To będzie długi dzień. Co tam, Rina? Masz jakiś lunch? Słodko, zajadaj. Do dzieła. Mmm. A! Cebulowa dziewczyna tu jest. Ha? Patrz! Przed wami przepis na cuchnący oddech. Ble! To podsuwa Rinie pomysł. O rety! Rina! Nie wiesz, kto żółtą gumę. Ochyda! Gumiasta! Pojawia się przeciwnik. O, zaczynajmy! A!
Guma do żucia wygrywa. Niezły pomysł, Rina. A teraz przejdźmy do naszej randki. O rety! Czas na burgery! Soczyste! Hejka! Co tam u was? W brzuszku Riny jest impreza? Gdzie jest moje zaproszenie? Ha! Ha! O tak! Uff! To chyba zły czas na myślenie o ćwiczeniach, co? Zdrowe jedzenie? Dobra, wygląda dobrze. No weź, jeżeli chcesz dobrze wyglądać, musisz dobrze jeść. To jest nieunikniona prawda życiowa, że nie schudniesz od burgerów. No dalej, smacznego. Ona jest wspaniała. To znaczy, ja... Ble! Ech, i co teraz? To był początek diety? Och, Rina, rozwalasz mnie. Już czujesz się lepiej. Wow! Nie! Burger! To będzie długi miesiąc. Misja się nie powiodła. Powrót ze sklepu. Lodówka pełna zgniłego jedzenia. Okropne! I nie, nie chcemy cię, pani ziemniaczana głowo. Ble! Idziesz do kosza. Pomyślcie o tej scenie następnym razem, gdy będziecie wyrzucać zepsute jedzenie. Serce mi pęka. Hej, przynajmniej znowu będą razem. Ja nie płaczę, ty płaczesz. Ty też jabłkowy Tom. Ło? Auć! A teraz nasi starzy przyjaciele są zastępowani najpiękniejszymi i zupełnie nowymi posiłkami. Ach, cudowna, błyszcząca! Nie ma mowy, żeby wasza trójka mogła z nią wygrać. I tak po prostu Rina skończyła porządki. Pa, pa! <gasps> Ta nieskazitelna babeczka została tu razem z czosnkiem? Nie, odsuń się! Nie przytulaj mnie! Jestem taka głodna. To idealny moment, żeby zjeść babeczkę, myśli Rina. Nie wie, że babeczka śmierdzi. O rety! Aaa! W końcu nie różnimy się tak bardzo, różowa panienko. Co za dramat.
O, hej tato! Co ty tu? Co on? Tato? Będę udawała, że tego nie widziałam. Hej, hej! Sprężyste pianki! Za każdym razem, gdy ją naciskasz, ona robi przysiad. Ekstra! A więc to tak nasze słodycze trenują. Wiemy coraz więcej. Chociaż szczerze mówiąc, nie jestem pewna, co zrobić z tą informacją. <laughs> Są takie pyszne. Zjedz je wszystkie. Jedna po drugiej. A! Została tylko jedna pojedyncza pianka. I ucieka nam! <laughs> Chodź tu, ty łobuzie. Dorwiemy cię. Tak czy inaczej. Nie. Rina, no dalej! A tak z zaskoczenia. Bum! Auć! Ej! A teraz upieczmy ją. Uuu! Gorąco! To chyba wystarczy. Nasza przyjaciółka płonie! A! Uuu! Gdzie to odlatuje? Tymczasem mama przegląda swoją książkę kucharską. Mhm. Ten zapach! Coś się pali! Nadchodzę! Mama na ratunek! Łusz! Rina jest cała brudna. Ale hej! Jestem pewna, że nasza pianeczka podziękuje mamie. Czyż nie? Uff. Wszystko dobre, co się dobrze kończy. No, tak jakby. Hej, mamo, co porabiasz? Co to jest? Ona używa swojego mopa jako selfie sticka. To będzie świetna pomoc do nakręcania filmików na jej kanał Mami Vlogs. Wyzwanie tajemniczej pizzy. Rina! Jak wygląda życie sławnej mamy z TikToka? Całkiem interesująco. Wybierz swój dodatek do pizzy. Ona wybiera czekoladę. Dobra, udało ci się. Hej, czekoladowa dziewczyno. Przepraszam za to, co się zaraz stanie. O, nie, nie! Uff. Rina chce drugą rundę? Trzymaj się, czekoladko. Więcej! Niefajna fryzura? A! Przechodzimy do kolejnego składnika. M&M'sy. Musztarda. M&M'sy. Okej. Nowa przyjaciółka tutaj jest, aby zrobić najsmaczniejszą pizzę na świecie.
Ekstra! Składnik numer 3. Czas na pianki! Mama dokonuje małej zamianki. Śmierdzący ser dołączył do pozostałych składników. O rety, ale smród! Czekoladowa dziewczyno, ratuj mnie! A! Zobaczmy reakcję Riny na tą potworną pizzę. O mamo! Szykujcie się na katastrofę. Jej to smakuje! Wow, wow! Teraz nadszedł czas na bitwę smaków. Słodki czy słony? Zaraz się dowiemy. O rety! Bum! Bam! Serowa dziewczyna wygrywa. Rina, czeka cię szybka wycieczka do łazienki. Wielkie dzięki, mamo. Hihi. Uuu, Rina! Wyglądasz bardzo podejrzanie. A, ukryłaś batonika. Mamo, zaczekaj, to nie jest to, co myślisz. Chciałam go tylko powąchać, przysięgam. Już za późno. Musisz zjeść te zielone warzywa. Mama zajmie się batonikiem. Ech, przegapiłaś swoją szansę. A, telefon na ziemię. Czas na batonika. Szybko, pospiesz się. Ha? Ubrudziłaś sobie sukienkę czekoladą? Myśl, szybko! Nie! Tylko nie obrus! Ale katastrofa! No nie powiem. A! Ale zielone jedzonko. Przynajmniej masz nowych przyjaciół, mamo. Czy oni są prawdziwi? <laughs> Dziękujemy wszystkim za oglądanie. Nadszedł czas na nasze wpadki. <laughs> To takie zabawne. Ha! Nowe filmy pojawiają się cały czas, więc pamiętajcie o subskrypcji i dzwoneczku. Okej, pa pa! Podpisano załoga.